Na podcast zaprasza ortomedico.pl, platforma do realizacji zleceń NFZ przez internet. Treści zawarte w niniejszym podcaście mają wyłącznie cel informacyjny, edukacyjny. Każdą kwestię należy skonsultować z lekarzem. Administrator podcastu nie ponosi żadnych konsekwencji wynikających z wykorzystania dostępnych tu informacji. Demencji często towarzyszy nietrzymanie moczu. Jak pomóc choremu? Problem chorób neurodegeneracyjnych staje się coraz poważniejszy. Demencja, która jest we współczesnym społeczeństwie diagnozowana coraz częściej, stanowi wyzwanie nie tylko dla chorego, ale także dla jego opiekunów. Jedną z dolegliwości, która towarzyszy demencji, jest nietrzymanie moczu. Właśnie dlatego zapewnienie choremu właściwego komfortu ma bardzo duże znaczenie. Czym jest demencja? Demencja, inaczej otępienie, to zespół objawów wyrażających obniżoną sprawność mózgu. Zwykle jest kojarzona jako trudności w zapamiętywaniu, lecz mogą towarzyszyć jej także inne symptomy, na przykład chwiejność nastroju, zaburzenia w orientacji przestrzennej, problemy z określeniem godziny, daty, zaburzenia postrzegania rzeczywistości, zaburzenia mowy. Postępowanie z osobą z demencją. Współczesna medycyna nie odkryła jeszcze skutecznego sposobu leczenia demencji. Jednak dzięki odpowiednim lekom i terapiom postęp choroby można spowolnić. Bardzo istotne jest stworzenie przyjaznych warunków dla chorego, by pomóc mu w codziennych czynnościach, które stają się wtedy coraz trudniejsze. W przypadku demencji ważne jest też zapewnienie podopiecznym aktywności. Czym zająć osobę z demencją? Mogą być to spacery, ćwiczenia fizyczne, sprzątanie, malowanie, proste gry planszowe, granie w karty, puzzle. Demencja a choroba Alzheimera. Bardzo często demencja i choroba Alzheimera uznawane są za tożsame jednostki chorobowe. W rzeczywistości jednak Alzheimer jest jedną z przyczyn otępienia. Do demencji mogą przyczyniać się także inne schorzenia, np. choroba Parkinsona, udary mózgu, choroba Picka, choroba Creutzfeldta-Jakoba, choroba Huntingtona. Nietrzymanie moczu w demencji. Demencji, która dotyka najczęściej osób w podeszłym wieku, często towarzyszą inne dolegliwości. Wśród nich znajduje się także nietrzymanie moczu. Problemy z nietrzymaniem moczu nie powinny być lekceważone. Mogą one świadczyć o rozwijającej się infekcji dróg moczowych, narządów płciowych, przeroście prostaty u mężczyzn. Do popuszczania moczu może dochodzić nawet wtedy, gdy pęcherz nie jest zapełniony. Jeżeli opiekun zauważa problem, konieczne jest skonsultowanie się ze specjalistą, który będzie mógł zasugerować odpowiednie badania, by zdiagnozować jego przyczynę. Oczywiście, może być to też powiązane ze stanem demencji, gdy osoba chora nie pamięta o załatwianiu własnych potrzeb, a często nawet nie zdaje sobie sprawy, gdzie znajduje się toaleta.
Codzienny komfort osób z nietrzymaniem moczu. Osoby z demencją wymagają specjalnej opieki, aby zapewnić im pełen komfort. W przypadku, gdy chory ma trudności z nietrzymaniem moczu, dodatkowo czuje się zagubiony, wykluczony, osamotniony ze swoim problemem. Rolą opiekuna jest zapewnienie podopiecznemu właściwego wsparcia, uwzględniając przy tym poszanowanie dla jego prywatności, ponieważ dolegliwość ta jest osobista, może wywoływać wstyd i dyskomfort. Podstawą jest właściwa higiena. Codzienne mycie chorego pomaga w utrzymaniu świeżości i czystości, a także zapobiega rozwojowi infekcji okolic intymnych. Można wtedy posiłkować się chusteczkami do higieny intymnej nasączanymi delikatnymi płynami. Kluczowa jest systematyczność, by przyzwyczaić chorego do rutyny. W przypadku przemoczenia ubrań czy pościeli należy jak najszybciej wymienić je na nowe. Gdy chory może jeszcze ubierać się samodzielnie, warto wybierać dla niego odzież łatwą w zakładaniu z gumkami, rzepami zamiast guzików. Warto ułatwić podopiecznemu samodzielne korzystanie z toalety, zostawienie w niej lekko uchylonych drzwi, zapalonego światła, montaż uchwytów pomagających w siadaniu i wstawaniu z toalety będą bardzo pomocne. Istotne jest także korzystanie z wyrobów chłonnych. Aktualnie do wyboru jest szeroka gama tego typu produktów. Na niewielkie nietrzymanie moczu sprawdzą się wkładki urologiczne. Gdy nietrzymanie jest większe, u osób zachowujących samodzielność warto zastosować majtki chłonne zamiast zwykłych majtek. Gdy chory nie współpracuje, jest leżący, najlepiej wybrać chłonne pieluchomajtki. Jeśli spodobał Ci się nasz podcast, zachęcamy do jego udostępniania, komentowania oraz do subskrypcji naszego kanału. Zapraszamy również do naszego serwisu ortomedico.pl, gdzie mogą Państwo zrealizować swoje zlecenie NFZ na wyroby chłonne, stomijne, urologiczne oraz dla diabetyka.